Jebesz to?
Idź, idź. O. Za porta. Lee Sin, Lee Sin teraz, bo Draven cię i tak zabije. Lee Sin lepiej. Widzisz? Teraz go do końca już. Ja teraz będę miał z nim slap fight. Który i tak przegra.
Dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę. Bo go bije, kurwa, ten.
<laughs> Nagrało się ta cały nasz intensive fight. Widzisz, jakie kurwa dobre kole i wyjebaliśmy trójkę, kurwa.
Ja pierdolę, trójkę zajebaliśmy, o co chodzi w ogóle?